No, dziękuję, Rafał, za miłe, krótkie Q S O, chociaż wiesz, również miłej niedzieli. Masz pozdrowienia od Krzysia i ode mnie, także trzymaj się zdrowo i radiowo.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pani Agnieszko, niesamowicie się cieszę, że tak panią odbieram i tak przyjemny głosik. Także również wszystkiego dobrego życzymy, zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrowia, bo to jest najważniejsze.
No, dziękuję ślicznie. Miłej niedzieli, dużo propagacji.
No, dziękuję nawzajem, tą propagację to niech pani tak nie mówi, bo mąż będzie tylko siedział przy radiu.
Nie, dziękuję, dziękuję.
Tyle ma, że może w niedzielę sobie posiedzieć.
No Józiu, wczoraj kurde miałem dzień pracujący, powiem ci, kurde, rzuciłem się na ten. Dwa, firmowy samochód i mój samochód, taki full service zrobiłem. Olej i wszystkie filtry, powiem ci, kurde, jest roboty. To tak na warsztatach oglądam raz ciach ciach, to jak człowiek tego nie robi na co dzień, to roboty od cholery.
Słuchaj, to mamy pana Janka, także wpuść pana Janka. Krzysiu, odbierasz mnie? Wpuść pana Janka.
Odbieram, odbieram, Józiu, no to zapraszamy. Drzwi otwarte, prosimy.
Dzień dobry, witam. Miłej niedzieli, Janek wam życzę dużo zdrówka dla całej rodziny. I pozdrowienia do małżonki również. Pozdrawiam, bardzo ładnie ją tu odbierałem. Pozdrawiam.
Dużo szczęścia i słodyczy pan Janek nam życzy. Ja... Będzie rozmowa, proszę czekać.
Dzień dobry, panie Janku, my też pozdrawiamy i życzymy dużo zdrówka dla pana, dla żony, dla całej rodziny. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo, dziękuję. No i jeszcze dodam smacznego obiadu do tego wszystkiego. Pozdrawiam, bardzo ładnie, Agniesia, tu cię słyszę, bardzo ładnie. Pozdrawiam jeszcze raz. I małżonka, małżonka, małżonkę też. No.
Jeszcze raz dziękuję panie Janku, miłego dnia. Przysłabło troszeczkę, ja nagrywam taki film tutaj Józiowi, później wyślę, to on tam wam porozsyła. Eee, początek był fajny, głośny, teraz przy... Ale to dzisiaj tak cały dzień jest, tak? Cały dzień rozmawiam z kimś, bardzo ładne warunki, na... za chwilę to wszystko ucieka. Także panie Janku, wszystkiego dobrego zdrowia.
Dziękuję bardzo, dziękuję. No ale jak żona rozmawiała, to tutaj się nic nie zmieniało. A jak ty zacząłeś modulować, to mi przycho- od, przychodzisz i odchodzisz. Tak, tak, tak się dzieje. A żona jak tutaj rozmodulowała, to tak ładnie szło jak po sznurku.
A no właśnie, radio lepiej ją, mikrofon lepiej ją lubi jak mnie. Nie wiem czemu tak jest, za często to słyszę.
No tak nieraz bywa, tak nieraz bywa. No nie przeszkadzam, zdrowia wam życzę.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy za podpisanie listy obecności. zero osiem.